Witam serdecznie, kochani, Natural Fit Passion. Potencjał, tak jak obiecałem, kochani, mój potencjał, jeszcze raz potencjał niewykorzystany bądź wykorzystany, ale w jakim procencie. Jak to, moi drodzy, mówią, nasz mózg też jest wykorzystywany tylko w bardzo małym procencie. Takie są badania naukowe. My dzisiaj skupimy się, moi drodzy, na potencjale naszym, który my mamy i który moglibyśmy wykorzystać. Dla mnie chodzi głównie, moi drodzy, obserwując mój kanał i to, co przekazuję dla Was i to, co oczywiście widzę, spoglądając na siebie na przestrzeni lat obecnie, jak uczę się na swoich błędach, jak uczę się na błędach innych ludzi, jak obserwuję świat, przyrodę, która też mi bardzo mocno pomaga. Każdy z nas musi znaleźć tę chwilę spokoju w swoim życiu. Każdy z nas powinien nauczyć się słuchać przede wszystkim, bo dzisiaj mamy niestety problem z tym słuchaniem. Chcemy tylko mówić i wyrażać siebie, niekoniecznie słuchamy innych. I z takiego powiedzenia byłego mistrza, który fajnie przytoczył taką anegdotę, takie fajne porównanie i do ucznia, jak mogę napełnić Twoją filiżankę, która jest ciągle napełniona. Jeżeli nie opróżnisz swojej filiżanki, nie jestem w stanie napełnić Twojej filiżanki swoją wiedzą. Więc tutaj chodzi o to, byśmy mieli otwarty umysł na wszystko, żebyśmy byli tolerancyjni do tego, co nas otacza, nie trzymali się kurczowo swego zdania. Oczywiście musimy to zdanie mieć, to jest bardzo, bardzo ważne, ale powinniśmy się kreować, powinniśmy się dobrze traktować, siebie dobrze traktować, to jest bardzo ważne. Jeden z mistrzów również powiedział takie fajne porównanie: nie mów o sobie źle, bo twoje ciało nie zna różnicy, nawet w formie żartu. Słowa to rzucają zaklęcie i faktycznie coś w tym jest. Jak widzicie, moi drodzy, potrafimy czasami poprzez słowa skierowane w drugą osobę sprawić jej dużo, dużo przykrość. Tutaj nie chodzi o to, żebym ja podchodził do tego bardzo schematycznie, żeby być takim, który po prostu nie przyjmuje żadnej krytyki. Nie, krytyka jest bardzo potrzebna, tak samo jak i porażki w życiu, o tym często mówię, bo to właśnie porażki pokazują nam, ujawniają to lustro, na które patrzymy i co tak naprawdę stało się źle, dlaczego to porażka mnie dotknęła w danej sytuacji, czy to porażka w sporcie, czy życiowa, wszystko to ma swoje przełożenie. Ten potencjał, kochani, opiera się na dyscyplinie. Dyscyplina jest tym, dzisiaj tak mocno porównuję słowa wielkich mistrzów, kolejny z mistrzów, który powiedział coś tak moim zdaniem pięknego i mądrego, cytuję: dyscyplina jest tym, czego nienawidzimy, ale musimy ją wykonywać, jakbyśmy ją kochali. Dlaczego dyscyplina? Otóż, moi kochani, dyscyplina powoduje pewne wyjścia z pewnej strefy komfortu. Wychodzimy poza pewien szereg standardów i zaczynamy spostrzegać życie troszeczkę inaczej. Nie możemy mówić o głodzie, nie zaznając tego głodu. Nie możemy mówić o światopoglądzie jakimkolwiek, nie mając o tym żadnego pojęcia, tylko w teorii. Dzisiaj niestety wszystko przekłada się na teorię i na mówienie i na dużo wymienność słów. To powoduje jakieś tam poglądy, ale niekoniecznie ma to przełożenie na życie. No jest tak, że musimy pewną drogę przejść, aby mieć na ten temat jakikolwiek pogląd. Najpierw musimy się przekonać, najpierw musimy poczuć to na własnej skórze, jak to jest wyjść z tej strefy komfortu, jak to jest poddać się próbie życiowej i tak dalej, aby to zrozumieć. Ja mogę z mojej strony wzmocnić przede wszystkim młodych ludzi, bo to bardzo mocno kieruję do młodych ludzi. Młodzi ludzie się ciągle kształtują, kreują się na, mam nadzieję, najambitniejszych ludzi, jacy będą tutaj chodzić po tej pięknej ziemi. Tutaj to ma potencjał, który wykorzystujemy, ma za zadanie kształtować z dnia na dzień naszą osobowość. Ona się będzie ciągle zmieniać, tak jak my się zmieniamy. Każdy dzień to nowe doświadczenia i jak to się mówi, życie jest tak krótkie, że powinniśmy z każdego dnia i z tego, że budzimy się rano, być zadowoleni, wyciągać z tego dnia jak najwięcej, starać się zmieniać harmonogram dnia, aby dawać sobie coraz to nowe bodźce, próbować rzeczy ambitnych, mieć cele przede wszystkim i do nich dążyć małymi krokami, ale iść delikatnie do przodu. Oczywiście szanować bardzo mocno swoje zdrowie, bo zdrowie mamy jedno i o tym bardzo dużo na tym kanale mówię. Wiecie, że Natural Fit Passion to jest kanał, który promuje bardzo mocno prozdrowotny styl życia, naturalne metody treningowe, naturalne odżywianie itd., itd. I do tego bardzo mocno zachęcam młodych ludzi, bo jeżeli się zaczniemy i tą dyscyplinę, i tą świadomość wdrążać już w młodym, młodym wieku, no to mamy później tą przewagę, że jesteśmy o krok dalej w momentach takich, że faktycznie później widzimy ludzi, którzy są w podeszłym wieku, a są w świetnej kondycji, a tak jak się mówi, jak o siebie dbamy, tak później mamy. To ma przełożenie na każdy aspekt życia, czy będziemy prezesem wielkiej firmy, czy będziemy po prostu żyć sobie spokojnie w domku, w górach czy w lesie. To zdrowie pozwala nam wstawać rano bez bólów, korzystać z piękna tego życia, bo każda pora roku, tak jak i teraz, ma swoje uroki, jest mniej ludzi, w zależności gdzie mieszkamy, możemy wysłuchać swoich myśli, możemy popatrzeć w niebo i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu, te uspokojenie wewnętrzne daje nam potencjał na to, aby się realizować. Czy to są pomysły, że stanę się naukowcem, czy stanę się świetnym sportowcem i wstaję rano pomimo pochmurnych, ponurych dni, realizuję i idę krok po kroku do osiągnięcia swojego celu. Potencjał, który mamy, jest bardzo duży, trzeba tylko go dobrze wykorzystać, moi kochani. Idźmy w dobrym kierunku, pamiętajmy o tym, aby bardzo dobrze się traktować, bardzo dobrze do siebie podchodzić, szanować siebie, swój czas i bardzo dobrze o sobie mówić i też nie bać się spędzania czasu samemu ze sobą. Jest to bardzo, bardzo ważne. Rozumieją to ci ludzie, którzy praktykują tą wspaniałą tutaj procedurę spędzania samemu ze sobą czasu, dlatego że w natłoku tego wszystkiego ludzie lubią być w dużym gronie znajomych, ale czasami trzeba zrozumieć i poczuć to, jak to jest być samemu ze sobą, jak to jest poznać siebie, zobaczyć, kim się tak naprawdę jest, zmierzyć się ze swoimi słabościami i właśnie ten potencjał wykorzystać w jak najlepszy sposób. Pozdrawiam serdecznie, kochani, dużo zdrówka Wam życzę. Mam nadzieję, że filmik się podoba. Zapraszam do subskrypcji Natural Fit Passion. Pa!